Zapraszam Was na test ptysia z kremem waniliowym. Mama już spróbowała tego ptysia i mówi, że jest pyszny. Także czas na mnie, żeby spróbować. No, jest pyszny. Uwielbiam ciasto ptysiowe, a ten krem jest taki bardzo dobry. No, bardzo kremowy i bardzo waniliowy. Dodatkowo jest to obsypane granulkami cukru, no, i- no jest to pyszne. Tak naprawdę chyba bardziej mi to smakuje niż jagodzianka, bo ja uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam ciasto ptysiowe. I dla mnie najlepsze w sumie to by było, gdyby był to ten sam ptyś bez kremu, ale ten krem jest równie pyszny i jest go bardzo dużo.